Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Moda na Quiet Luxury nie przemija. Odkąd wszyscy zaczęli zachwycać się serialem Sukcesja, a następnie płakać, że już się skończył, w tym ja, każdy chce być kojarzony z dyskretnym luksusem. No dobrze, oczywiście, że nie każdy. Zawsze są ci, którzy modzie się opierają, bo na przykład mają swój własny styl, albo nie mają żadnego i dobrze im z tym. I teraz może część z Was po raz pierwszy nawet usłyszy tutaj o Quiet Luxury, co będzie tym większym zaskoczeniem, że jest to podcast o winie i obiecuję ostatecznie, że odcinek pozostanie w temacie winnym. Uważam po prostu, że Quiet Luxury to nie tylko ubrania, to styl życia, a to, jakie wino wybieramy, jest elementem naszego stylu życia. Albo możliwości, albo wiedzy. W każdym razie dyskretny luksus widać dzisiaj praktycznie wszędzie. I pokazują go i faktycznie bogate influencerki, i te, które bogate tylko udają, a trochę ich jest. I 13-letnie tiktokerki, które kręcą rolki o tym, jak wygląda stylizacja w trendzie old money. Nagle wszyscy są w beżach i szarościach, noszą grzeczne koktajlowe sukienki, golfy do marynarek i buty do jazdy konnej. Najbardziej chyba śmieszą mnie te filmiki, jak wyglądać w stylu Quiet Luxury w ubraniach z H&M-u. Wiecie, niby old money od stóp do głów, ale za 100 złotych. Ale mimo, że modą się interesuję bardzo, to rozumiem, że wy nie musicie i już przechodzę do wina. Nazywam się Izabela Kamińska i od lat edukuję o winie, a to są Dzikie Drożdże, opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało bezpośredni lub pośredni udział. I pamiętajcie, żeby ocenić ten podcast. Miło mi też będzie, jeśli link do niego udostępnicie znajomym. No więc w Sukcesji poza outfitami przebogatej rodziny Royów zwracałam oczywiście uwagę na to, co takie towarzystwo pija. A pija, trzeba przyznać, często i sporo. Właściwie mam wrażenie, że nikt tam nie je. Za to wino występuje w bardzo wielu scenach. Więc najpierw wspomnę kilka niezłych winnych sytuacji, a potem porozmawiamy, to znaczy ja sobie do Was pogadam, o Quiet Luxury w świecie wina. Uwielbiam oczywiście scenę, w której Connor Roy robi hiperdekantację czerwonego wina w blenderze.
Will is finishing up a rewrite. Would you like a drink?
No, I'm good.
Okay.
What's in the smoothie?
Burgundy.
I'm sorry?
I hyper decant. You don't hyper decant? You're just doing regular decanting?
If by regular decanting you mean pouring into my open mouth, yeah.
You should hyper decant. It softens the tannins, heightens the aromas. You can age your wine 5 years in 10 seconds. Truly.
Mm-hmm.
Connor.
Moją opinię o dekantowaniu wina znacie. Super sprawa, ale bez przesady. Mówiłam o tym w odcinku o winnych gadżetach. Tymczasem Connor dziwi się, że jego siostra Shiv nie zna metody, która w 10 sekund postarza wino o 5 lat. Tak, to, że masz pieniądze, nie znaczy, że masz mózg. I w sumie Connor jest tego świetnym przykładem. Uważa, że należy mu się wszystko. I chce to wszystko tu i teraz. Prezydenturę, piękną kobietę, napowietrzone wino. Wszystko natychmiast, teraz. Wszystko można kupić, wszystko można przyspieszyć, wszystko przecież można załatwić. Nasz Connor uważa się za znawcę wina. W ogóle uważa się oczywiście za lepszego od innych. Ale nie bierzcie z niego przykładu. Nie blendujcie na Bachusa wina. Jego przeciwnością ma być ludzka, liberalna, bogata, ale reprezentująca zwykłych ludzi Nan Pierce, która preferuje, jak to mówi z cudownym francuskim akcentem, vin ordinaire z supermarché, czyli proste wina stołowe. I like my wines thin and vinegary, czyli klasyczne francuskie sikacze za 3-5 euro. Oto jak pokazać ludziom, jestem taka jak wy. Nie jestem snobem. Bo przecież w winie albo się pija cokolwiek, albo jest się snobem, prawda? Ile razy zarzucono mi snobstwo? Czemu komuś, kto lubi na przykład dobrze zjeść i nie chce, odmawia iść na kolację do maczka, nie zarzuca się zadzierania nosa? A nam, winopijcom, wciąż tak. Istnieje cały przecież winny świat, cała duża przestrzeń pomiędzy postawą Nan Pierce i Connorem Royem. Ale skoro mnie słuchacie, to wy o tym wiecie. Więc idźmy dalej. Jest też w serialu piękna scena z Gregiem, naszym pożytecznym idiotą w rodzinie Royów. Ma miejsce podczas bardzo chaotycznego dnia, kiedy Kendall robi sobie z mieszkania byłej żony Rawy biuro i sprowadza tam mnóstwo swoich pracowników. W pewnym momencie prosi Grega o otwarcie jakiejś butelki wina do kolacji, która czeka przeniesiona w takich jednorazowych pudełkach. Greg wypełnia oczywiście polecenie, stawia otwartą już butelkę na stole i wtedy widzi to Rawa. I jest równocześnie wściekła i po prostu dogłębnie smutna. Rawa nie jest już w rodzinie Royów, rozwiodła się, zresztą trudno jej się dziwić, i próbuje być normalną matką dla swoich dzieci. Reprezentuje zupełnie inny świat. A ta butelka była prezentem dla niej od nieżyjącego ojca chrzestnego i miała wartość sentymentalną. A teraz została otwarta przez Grega, postawiona w gorącym pokoju. Miała być wypita nawet nie przez nią, do jakiegoś żarcia z pudełka. A tak przy okazji jest to bardzo droga, niezwykła butelka, bo jest to Dominio de Pingus z hiszpańskiego regionu Ribera del Duero, rocznik 1996.
To to wino właśnie podniosło region z odmętów zapomnienia, a rocznik ten kosztuje obecnie około 1000 euro. To jest naprawdę przykry moment. Dla Kendalla takie 1000 euro to nic, może kupić dwie skrzynki takiego wina w każdej chwili. Dla Rawy to wino reprezentowało jakieś wspomnienie, historię. Rawa jako jedyna w tym serialu ma jakiekolwiek emocje w stosunku do wina, do którego ja mam tyle emocji. Może dlatego tyle scen w Sukcesji mnie personalnie po prostu dotknęło i zwyczajnie bolało. Dużo też oczywiście bawiło. Bogate dzieciaki niemiłościwie panującego nam tatusia tyrana często z pogardą wypowiadają się o pewnych winach i preferencjach plebsu. Uwielbiam tekst Romana Roya, który opowiada o skandalicznym lunchu z ambasadorem, podczas którego, cytuję, The agency gave us the old Merlot waterboard. W wolnym tłumaczeniu, biedny Roman był torturowany starym Merlotem. Merlot ewidentnie nie podniósł się jeszcze w Stanach po sukcesie filmu Bezdroża i wciąż utożsamiany jest z brakiem gustu. Jest też świetna scena znów z Gregiem, który bardzo mocno nam się rozwija z sezonu na sezon i czuje się w świecie bogatych coraz bardziej jak ryba w wodzie. Tym razem nomen omen jest na pięknym jachcie, leży sobie w słońcu i sączy jakieś bąble, oczywiście z wąskiego, długiego kieliszka. Wiecie, jak bardzo ich nie lubię. Znaczy nie, że nie lubię bąbli, ale nie lubię fletów, czyli tych długich kieliszków. No i podpływa do niego Tom, który od samego początku traktuje go jak swój podnóżek i pyta, co pije. Greg odpowiada, nie wiem, jakieś różowe, nie jest to moje ulubione wino. Rozumiecie? Nie jest to <laughs> ulubione wino Grega, no proszę. Tom oczywiście nabija się z niego, no proszę, teraz masz swoje ulubione szampany. No i Greg zmieszany odpowiada, nie no, jest okej, wypiję, po prostu nie smakuje mi aż tak. No bo właśnie co w takich luksusach się pija na co dzień? Kiedy inni piją merloty, Royowie i im podobni otwierają burgunda. Kiedy na pokładzie wynajętego jachtu w Chorwacji szczęśliwi turyści sączą prosecco, Royowie oczywiście w kieliszkach mają jakiegoś szampana, na którego zresztą narzekają jak Greg. W szampanie zwłaszcza lubuje się Connor, to ten nasz super specjalista od wina. Każda etykieta, z którą go widzimy, ma pokazywać, że facet się zna i pija tylko to, co najlepsze. Mamy więc w różnych scenach butelki szampanów, a na etykietach widzimy Veuve Clicquot, Jacquart, Piper Heidsieck, a w scenach weselnych całe ściany pokryte są butelkami Laurent Perrier. Tymczasem Quiet Luxury to nie logo. Dlaczego więc wciąż w świecie szampana to musi być zawsze Moet i Veuve Clicquot? Dlaczego to muszą być zawsze duże, rozpoznawalne marki? Zaraz do tego wrócimy, ale jeszcze przypomnijmy sobie jeden świetny moment z serialu.
Tom i Shiv dostali w prezencie ślubnym winnicę w Niemczech. I w pewnym momencie otrzymują swoje własne wino. Pierwsze, ze szczepu Spätburgunder, czyli Pinot Noir. Pech w tym, że nie jest to oczywiście żadna znana marka wina. Na dodatek produkowane wino jest biodynamiczne i o zgrozo zamykane na zakrętkę. Co za żenada. Kiedy Tom, który jest totalnym winnym snobem, próbuje wina po raz pierwszy, stara się sam siebie przekonać do niego. Shiv ogólnie nie jest zbyt zainteresowana degustowaniem wina z nim, zresztą Shiv w ogóle nie jest za bardzo zainteresowana Tomem, a Tom próbuje jakoś opisać sobie to wino.
So you want to try?
Mm-hmm.
It's the Spätburgunder. Our vineyard. Oh, screw top. Oh.
Do you hear Boyer's losing juice now?
Uh-huh. So it's biodynamic. Has quite a funk to it.
Engineered by the DNC and the MSM in conjunction with their big tech overlords. Now, the rest of us
You kind of have to meet it halfway, right? It's
You know, it's earthy, kind of Germanic.
yeah. Yeah, there's lots to unpack. It's not floral. It's not sugary or vegetal. It's quite agricultural, you know.
No więc jest to wino biodynamiczne, trochę funky, ale nie ma w sobie ani kwiatowości, ani słodyczy, ani ziołowości, ani nut warzywnych. Jest bardziej, jak to określił Tom, rolnicze. Kocham, jak Tom wije się nad tym kieliszkiem i próbuje go jakoś okiełznać. No i jeszcze Shiv, która wcale mu nie pomaga. I na końcu podsumowuje: It's earthy, kind of Germanic? Cudowna scena. W końcu Tom się poddaje. Wino mu po prostu nie smakuje, nie ma co się wygłupiać i udawać. Uprzedza więc kelnerów na przyjęciu, żeby nie mówili nic gościom o biodynamice, w sensie ani słowa, że to wino biodynamiczne. Mają kłaść nacisk na owocowość i przekonywać, że jak ktoś tu czuje lekkie musowanie, to tak ma być. No nie udało mu się to naturalne wino. Na dodatek czuje się głupio, że ludzie zobaczą, że podaje im taniego sikacza. Lepiej jednak iść w znane etykiety. Przynajmniej jest jasny przekaz, prawda? A może Quiet Luxury wymaga po prostu pewnej wiedzy, zwłaszcza w kwestii wina. Cheap Luxury w znaczeniu taniego gustu do drogich marek to właśnie wielkie logotypy. Wchodzą do sklepu i kupują cokolwiek. Wiem, że będzie miało wielkie literki LV albo krokodylka na tandetnej żółtej koszulce polo, golfiarza wytatuowanego na nudnym poza tym sweterku, albo jakieś literki G na nijakiej torebce.
Nie muszą się zastanawiać, kupują w sumie to samo, co nosi ulica, tylko z literkami, zwierzątkami i innymi symbolami statusu. Z drugiej strony zastanawiam się zawsze, czemu ci ludzie płacą firmie za bycie jej słupem ogłoszeniowym. Spójrzcie na to z tej strony. Nigdy nie potrafiłam tego zrozumieć. Mam płacić i nosić wasze wielkie logo po ulicy? Czułabym się jak te samochody z banerami reklamowymi. Luksus to piękny kaszmirowy sweter bez logo. Luksus to torebka od lokalnego rzemieślnika. Luksus wreszcie to szampan od małego growera. Taki, w których specjalizuje się w Polsce na przykład importer Lalu. To burgund od producenta, o którym fan Primitivo nie słyszał, a który ma tak ograniczoną ilość produkcji, że kiedy wyślę do naszego świetnego importera Maćka Di Sondiego z Dyletantów 6 butelek, to Maciek cieszy się na jak dziecko. I słusznie, bo luksus to rzemiosło, luksus to niszowość, luksus to niedostępność niestety. I nie sztucznie wykreowana niedostępność, tylko po prostu faktycznie niska produkcja wynikająca na przykład z tego, że działka danego winiarza to pół hektara i już. Na wzgórzu, na skale. Więcej się z tego nie zrobi i basta. Błagam was, jak luksusem może być wino robione w miliardach egzemplarzy? Z całym szacunkiem oczywiście do takich produkcji, bo wiadomo, że musimy mieć i małych producentów, i dużych. Ale to tak samo jak z takim czarno-białym plakatem z Audrey Hepburn albo Marilyn Monroe na ścianie, albo albumem Toma Forda na stoliku kawowym i butelką schłodzonego Moeta i długimi kieliszkami, koniecznie z truskawką w środku. To nie jest luxury, to jest po prostu nuda, to jest kicz, to jest kalka, to jest udawanie. Kupuje się ubrania z logo, bo przecież chodzi o to, żeby pokazać, że ma się kasę. Po co wydawać tysiaka, jak nikt się nie pozna, bo nie będzie logo na butach. I to samo jest z winem. Czasem ktoś do mnie pisze, słuchaj, poleć mi wino dla klienta, musi być za 2000. Naprawdę musi? Nie chodzi o to, żeby było w jakimś stylu? Nagle styl to wino za 2000. I jak znajdę coś niszowego, to wtedy często jest, ale czy ktoś od razu będzie wiedział, że to drogie wino? No jak chcesz, żeby od razu wiedział, no to idziesz w duże marki, kupujesz Crystala albo Dom Perignona z 98 i masz wydane kilka tysięcy i etykietę, która jest znana prawie wszystkim. Występuje nawet w czołówce Dynastii, wiedzieliście o tym? Dom Perignon to ulubione wino Alexis. I nie chodzi mi o to, że Dom Perignon jest zły, wręcz przeciwnie, dawać mi tu Dom Perignona. Piłam z 98 roku właśnie i zwalił mnie z nóg. I w ogóle lubię styl Dom Perignona, bo lubię szampany, które są długo trzymane na osadzie. Ale hej, istnieje świat wina poza wielkimi markami. I to właśnie jest świat Quiet Luxury. Również w winach. Czekajcie na kolejne historie o winie za 2 tygodnie.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.